Nie mam już nadziei. Mariciuj odeszła z własnej woli. Straciłem ją bezpowrotnie. Kochasz kobietę, którą chronisz? Mam wobec niej zobowiązania moralne. Nie mogę w to uwierzyć, choć uwolniła cię od Viviany. Nikt nie zrozumie, dlaczego biorę na siebie winę za jej śmierć. Ja też nie rozumiem. I nie potrafię znaleźć wytłumaczenia. Wiem. Wybacz. Ale nawet z miłości nie można chronić osoby winnej tak potwornej zbrodni. Może gdybyś mi wyjaśnił Przykro mi. I zwłaszcza, że to właśnie Ty tak surowo mnie osądzasz. Jednak nie mogę nic powiedzieć. Nadeszła pora mały. Czas umierać. Zostaw mnie. Masz już swojego Bachora. Dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego porwałeś dziecko? Jeśli chciałeś się na mnie zemścić, mogło się znaleźć inny sposób. To nie mój pomysł. Ktoś mi to zlecił. Ty kłamliwy łobuzie, kto mógł ci to zlecić? Kto? Przysięgam, po co mi głupi Bachor. Więc kto cię nasłamał? Mów! Kto cię przysłał, byś zabrał dziecko? Mów! Jak to możliwe, że chronisz złą kobietę, która nie jest tego godna? Na razie nie mogę tego wyjaśnić. Jednak ona nie zasługuje na tak surowe słowa. A jeśli chodzi o moje zasady moralne, to działam zgodnie z własnym sumieniem. Nie mam sobie nic do zarzucenia. Widzę jednak, że nie jesteś w stanie mnie zrozumieć. To niemożliwe. A jeśli Mariciuj wróci. Nie sądzę, by kiedykolwiek do mnie wróciła i już za późno. Nie puszczę cię, dopóki nie powiesz, czemu to zrobiłeś, dlaczego, kto ci zapłacił, kto. Mężczyzna i kobieta. Nie wierzę ci. Przysięgam. Twoja przysięga niech cię znaczy. Co to za jedni? Nie znam ich. Dali mi tylko zaliczkę. Kobieta jest młoda. Sprzedałeś się łobuzie? Jak wyglądała? Jak? Wysoka. Ciemnowłosa. Co jeszcze? Zadbana. Ładnie pachniała. A on. Jak wyglądał? Nie wiem. Był silny. Nazwiska. Podaj nazwiska. Nie znam ich. Ty, Draniu. Spokojnie, maleńki. Ty, łobuzie. Nie płacz. Pójdziemy do mamy. Przeklęty. Jeszcze cię dopadnę i wyduszę z ciebie prawdę. Vamos a casa. Idziemy do domu. Mecenas Losada wziął sprawę Juana Miguela i zajmie się nią od jutra. Najgorsze, że ta kobieta zniknęła. Nie jest notowana i nikt nie potrafi naprowadzić nas na jej ślad. Gdyby tylko Juan Miguel się zdecydował, dobrze, że jesteś Cecilio. Jak ci poszło z Juanem Miguelem? Przekonałaś go, by wyznał, gdzie jest morderczyni? Nie udało mi się. Odmawia wydania zbrodniarki. Nie chce jej narażać. Mówi, że ma wobec niej zobowiązania. Muszą odnaleźć francuskę, znaleźć i zamknąć. Kiedy to się stało? Trzy albo cztery godziny temu. Często mu się to zdarza? Tylko gdy pije albo przyjmuje narkotyki? To stało się pierwszy raz. Nelson, Obudź się. Otwórz oczy. Spójrz na mnie. Kim pan jest? Doktor Eduardo Garibay. Jak się czujesz? Wypiłem tylko dwa drinki i wziąłem działkę. Zmocz ręcznik. Co chcesz zrobić? Pobiorę mu krew do analizy. Nigdy nie ujrzę już synka. Może nie żyje. A ja nawet go nie pochowam. Nie wygaduj takich rzeczy. Nie strasz mnie. Leopardo obiecał, że przyniesie ci dziecko i na pewno dotrzyma słowa. Słyszałaś, co powiedział Nacio. Zaufaj Omarowi. Nie mogę. Oszaleję ze strachu. Leopardo nie wraca, bo go nie znalazł. Nigdy już nie ujrzę synka. Nigdy. Zaśnij. Jutro też wstanie dzień. Dla mnie będzie taki jak ten albo jeszcze gorszy. Jeśli będziesz dzielna, pokonamy twego wroga. Ona jest niezwyciężona. Panuje nade mną. Sama sobie z nią nie poradzę. Musisz mi pomóc. Tak jak przed chwilą. Proszę cię, Rosio. Co mogę zrobić? Nie zostawiaj mnie samej. Nie pozwól, by mną zabłodnęła. Zrób to, co przedtem. Jeśli trzeba, uderz mnie. Krzycz na mnie i obrażaj. Ona jest demonem, zbrodniarką. Trzeba z nią walczyć. Możesz mi pomóc. Amador Robles? Tak. Kto mówi? Przyjaciel Pirani. Wykonaliście robotę? Nie do końca. Pirania porwał dzieciaka, ale Leopardo go złapał. Porządnie mu dołożył i odebrał małego. Kretyni, jesteście do niczego. Szkoda, że nie zatrudniłem profesjonalisty. To nie wszystko. Pirania tak oberwał, że puścił parę. Powiedział, że jakiś facet mu za to zapłacił. Chyba pana wydał.